Dzień dobry. Majówkowe Daily, dzień trzeci. Planowaliśmy zacząć nagrywanie dopiero na miejscu, ale podpowiedziało nam życie, żeby wyjąć aparat już teraz, bo widzieliśmy samochód, który wystąpił w poprzednim odcinku, czyli Czerwonego Żuka, który udał się prawdopodobnie na Łasztownię, szczecińską wyspę, na której będzie odbywał się zlot szczecińskich klasycznych samochodów. A my już wysiedliśmy na przystanku Wyszyńskiego i zbliżamy się do mostu Długiego, który prowadzi na Łasztownię.
Jakbyś miał w skrócie powiedzieć, czym jest szczecińska łasztownia?
No to jak miałbym powiedzieć o szczecińskiej Łasztowni, powiedziałbym, że to jest takie nowoczesne stare miasto, które niedługo będzie całkowicie nowe.
Ja dobrze słyszę, że ktoś tam śpiewa?
Tak, ja tak naprawdę to jest wątpiłem, co to jest za taniec i śpiew.
Widzimy już pierwszych uczestników eventu. Taki ładny żółty samochodzik tam próbuje się przedostać przez ludzi.
Ciekawostką jest to, że na tym odcinku bulwarów można sobie usiąść z alkoholem. Można spożywać alkohol. Tutaj widzimy motorówki, które można wypożyczyć. Nie trzeba mieć patentu sternika. Ja się dziwię, że żadne mewy czy inne kaski się do tego jeszcze nie dobrały.
Jest tak ten, że nie mogę jej ująć. Tak duża. O, dopiero teraz. <laughs> Jaka chillera.
Jedna z atrakcji szczecińskich bulwarów, czyli ławka z dźwigozaurami. Restauracja położona na statku. Można zjeść tuż nad wodą.
Auta powoli wjeżdżają w stronę parkingu, na którym odbywa się spotkanie klasycznego Szczecina.
A my zbliżamy się już do Morskiego Centrum Nauki, czyli jednej z najnowszych atrakcji na mapie Szczecina.
O, ja tu widzę inną atrakcję. Centrum Nauki w kształcie statku.
Każde piętro jest coraz większe, odwrotnie niż w normalnych budynkach.
To jest fajne selfie można sobie zrobić w odbiciu. Wow. Ty, to jest Łódź.
Tak, to jest Łódź.
Tokio dwa tysiące dwadzieścia.
Czyli tak naprawdę żaglówka z olimpiady, która odbyła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
I ona jest tutaj podpisana.
Kto na niej pływał? Patrzę, ile tutaj jest odciągów i innych rzeczy, którymi trzeba manipulować, to myślę, że mógłbym nie dać rady.
Jak informatyk w kablach, to tutaj ktoś się musi na tych linkach znać. To jest dla nas przewidziane. <laughs> Idealnie się pod tym mieszczę. <laughs> A co to? Ale ładne tam jest.
Jest w dalszej części Morskiego Centrum. Warto tutaj nadmienić, że Morskie Centrum Nauki nie jest zwykłym muzeum, to jest obiekt interaktywny. Większość atrakcji można sterować lub można być świadkiem różnego rodzaju eksperymentów. Można też zrobić sobie zdjęcie lub nagranie na tle skrzydeł. Skrzydeł, które wyglądają na to, że są roślinne. A my zbliżamy się już do terenu zlotu klasycznych samochodów, tuż pod Morskim Centrum Nauki, które przed chwilą wam pokazaliśmy. Czy poznajecie ten samochód? To bohater wczorajszego odcinka. Jeżeli ktoś chce spełnić marzenie z dzieciństwa i być strażakiem albo mieć swoją własną straż pożarną, no to jest okazja, Żuk jest na sprzedaż.
Się nie patrzyliśmy.
A to Golf jedynka. Zobaczcie, ile Fiatów sto dwadzieścia sześć P. Możemy liczyć. Ja się poddaję, jest ich tak dużo, że nie jestem w stanie tego zliczyć. Robią niesamowite wrażenie. Jeżeli będziecie jeździć za szybko, to tak skończycie. Kojarzę tego emo. Pamiętacie Ładę z pierwszego odcinka? To jest jej lepsza wersja.
Tu jakiś Batmobil? Fajny.
Co to za wynalazek?
Jeszcze te...
Jakie ma te teksańskie rogi. Piździk, można jeździć piździkiem.
Wszędzie się zaparkuje.
Zarąbisty piździk. <laughs>
Bardzo szybka Bawara przejechała, taka jak Corsira. A wracając do meritum, w tym miejscu, czyli na parkingu Łasztowni, odbywa się bardzo wiele wydarzeń, między innymi zloty samochodów, czy różnego rodzaju festyny, festiwale, a w lato można także skorzystać z Luna Parku.
Tuż obok zlotu znajduje się drugi zlot. Tym razem jest to zlot foodtrucków. Jakie fajne miejsce tu zrobili. Nie pamiętałam, żeby to takie miejsce było.
Co było rok temu, ale była sama trawa, ja nie kojarzę, żeby właśnie siedzenia wtedy były.
Powiem ci, że świetne miejsce, żeby sobie przyjść posiedzieć. Zwłaszcza, że tak pogoda na majówkę dopisuje.
Można zjeść, spróbować nowości. No, szczerze mówiąc, ja tak myślałem, że zjem sobie burgera, burgery dzisiaj zamknięte.
Co, coś nam wpadło w ogóle w oko?
Inne propozycje nie są dla mnie dzisiaj ciekawe, aczkolwiek patrząc po kolejkach, myślę, że wszystkie propozycje tutaj są bardzo ciekawe.
A ja zobaczę, co tu mają, bo w sumie nie przyjrzałam się, bo nagrywałam. Lody chyba odpuścimy, trochę za duża kolejka. Damy szansę dzieciom. <laughs> Ale zauważyłam. To jest kamperek. To jakie pióro i mapa otwarta. Myślisz, że ktoś posługuje się takimi mapami, żeby jeździć po kraju?
Myślę, że są jeszcze tacy zapaleńcy, ale sądząc po tym piórze, które leży obok, myślę, że to jest piękna ozdoba. Idąc dalej w stronę północnego krańca wyspy, możemy zobaczyć budynki należące do starej rzeźni. Dla miłośników polskiego filmu pewnie znacie Krzysztofa Jarzynę ze Szczecina. Teraz każdy może się nim stać.
Tutaj jest tak fajnie zrobione, że można się wpasować.
Można założyć kastet.
<laughs> To są kas...
To jest jak kastet.
Pokaż. Pokaż. <laughs> Super. Ktoś jest za niski, to jest też podpórka, na której można stanąć, żeby sobie zrobić.
Zdjęcie. Dotarliśmy na sam koniec Łasztowni, przynajmniej sam koniec ten, który jest dostępny dla ludzi.
Przed nami zostały same dźwigi. Oraz chłodnie. I elewator. Elewator Ewa. Nie wiem, czy obecnie jest wykorzystywany, ale kiedyś, jak nazwa wskazuje, służył do przechowywania zbóż.
Plac na końcu służy do organizowania wielu wydarzeń.
Wiele razy widzieliśmy tutaj różnego rodzaju biegi. Można także wykonać pamiątkową fotografię na tle wielkiego napisu Szczecin, w którego tle znajdują się wały Chrobrego, czyli kolejna atrakcja Szczecina. Jak dalej tak będą zakręcać, to wylądują na działkach.
Ja nie wiem, gdzie oni planują płynąć.
Obrali nowy kurs. Kurs na elewator.
Kurs na Szczecin.
W północnej części wyspy znajduje się most, który łączy ją z wyspą, na której znajduje się plaża. Tak, na Szczecinie znajduje się plaża. Plaża, na której można wypoczywać. W sezonie odbywa się tam bardzo dużo imprez.
Most otwarty. Zielony dla pieszych. Może być też most zamknięty i czerwony dla pieszych.
Przed sobą mamy widok na dwa bardzo znane budynki w Szczecinie, czyli na gmach Muzeum Narodowego oraz z tyłu na wieżowiec Pazim, zbudowany w dziewięćdziesiątym drugim roku, jeden z pierwszych wysokościowców w Polsce.
No, ten widok jest wart wszystkiego. Pięknie to wygląda.
No, Johnny Bravo. Nie, Johnny Brago. Johnny Braco. Johnny Braco. Ja sobie od razu powiedziałem Johnny Bravo. Johnny Bravo, naprawdę. Jesteśmy na plaży.
Prawie. Plaża pewnie rusza na majówkę. Tutaj widać prace porządkowe, prace przygotowawcze. Widać też bardzo ładny piaseczek, na którym będzie można wypoczywać.
Z pięknym widokiem na zabytki Szczecina. A my wracamy z wyspy na stały ląd. A raczej na kolejną wyspę.
Auta dalej nas mijają.
A my jesteśmy już przy muralach znajdujących się na trasie zamkowej. Z tyłu znajduje się mural, który na pierwszy rzut oka nie przypomina nic, ale jak się dobrze przyjrzymy, to zauważymy, że to jest łódź.
Obok mamy taki w stylu Gwiezdnych Wojen. Są też dźwigozaury.
Jak się obrócimy do tyłu, to zobaczymy rybę.
Oraz drące japę dzieciaki. Tak nam minął dzień trzeci naszego majówkowego vlogowania.
Spędzone na wyspie Łasztownia, a my idziemy dalej.
Bulwary zawsze przyciągają dużo ludzi. Co, arbuz dalej tam jest?
Wydaje mi się, że tak. Tak jest.
Cudowny arbuz.
Arbuz nas powitał, arbuz nas żegna.